Cześć wszystkim! Nazywam się Wojtek, jestem studentem akordeonu, a ten filmik jest podsumowaniem całej mojej dotychczasowej zdobytej wiedzy i doświadczeń związanych z akordeonami. Określę w tym filmiku pokrótce rodzaje akordeonów, ich charakterystykę, różnice między nimi, a także na co zwrócić szczególnie uwagę przy zakupie nowego bądź nowego używanego instrumentu. Zapraszam! Na wstępie zaznaczę, że najbezpieczniej jest nabywać bądź oceniać stan instrumentu z fachowcem bądź osobą, która ma już jakiekolwiek doświadczenie w tej kwestii. Dobrym doradcą powinien być nauczyciel akordeonu, aczkolwiek niekoniecznie musi być to osoba z wykształceniem muzycznym, gdyż istnieje też wielu wieloletnich pasjonatów akordeonów z ogromną wiedzą. Przestrzegam jednak przed wazeliniarzami, pseudoznawcami, którzy nieobiektywnie bądź nieumiejętnie będą oceniać stan bądź wartość instrumentu. Najczęściej spotykałem się z taką postawą u samych sprzedawców akordeonów. Kojarzy mi się to trochę ze sprzedażą samochodów i ze stereotypowym handlarzem Mirkiem, przepraszam wszystkich Mirosławów, którzy są gotowi mówić nam wszystko, żeby na nas zarobić. Ale dobrym rozwiązaniem, by na takiego Mirka się nie nadziać, jest prześledzenie OLX-a w poszukiwaniu ofert, najczęściej studentów, którzy ogłaszają się jako pomoc w wycenie bądź zakupie nowego instrumentu. Akordeony potrafią kosztować naprawdę grube dziesiątki tysięcy złotych, dlatego parę stówek w te czy we w te nie powinno zrobić nam dużej różnicy finansowej, a jakościową owszem już mogą zrobić dużą. Jakościową to znaczy to, co realnie w cenie instrumentu nabędziemy. Zdaję sobie jednak sprawę, że nie każdy ma możliwość wynajęcia kogoś z odpowiednią wiedzą, bądź w przypadku tańszych instrumentów jest to po prostu nieopłacalne. I właśnie dla takich przypadków powstał ten filmik.
Ile ten instrument jest wart?
Nie wiem.
Czy ten instrument jest tyle wart?
Może?
Za ile mogę kupić sprawny instrument?
Różnie. W przypadku używanych instrumentów widełki cenowe tego samego modelu mogą się znacząco między sobą różnić. Wydaje mi się, że tutaj znowu odwołanie się do sprzedaży samochodu byłoby bardzo trafione. Mamy dwie oferty tego samego modelu samochodu, ten sam rocznik, wszystkie te same parametry, ale jedna z nich jest droższa. Dlaczego?
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Pierwszy powód, który przychodzi mi do głowy, to różny stan sprzętu. Z tym, że w przypadku samochodów dołączona jest zazwyczaj jakaś dokumentacja, która stwierdza historię, a być może przez to rzeczywisty, obecny stan samochodu. W przypadku używanych instrumentów, które są już po iluś tam właścicielach, często żadnej dokumentacji nie ma.
W związku z tym musimy ustalić sobie jedną zasadę.
Instrument jest warty tyle, ile ktoś jest w stanie za niego zapłacić.
Oczywiście zdarzają się popularniejsze modele instrumentów, które są wystawiane na sprzedaż w tym samym czasie, co można by rzec znacznie ułatwia nam porównanie, z tym, że należy pamiętać, że odnosimy się wtedy wyłącznie do ceny za instrument, a nie do jego realnej wartości, w co moim zdaniem wlicza się także stan. Mimo wszystko najczęściej oferty tego samego modelu pochodzą z różnych stron Polski, a moim zdaniem nie ma lepszego sposobu na porównanie dwóch bądź więcej instrumentów niż zagranie na każdym w krótkim odstępie czasu. Uważam więc taką sytuację, w której ma się możliwość zagrania na kilku interesujących nas używanych instrumentach za dosyć mało prawdopodobną. Dlatego ustalmy, że postaram się w tym filmiku wyeksponować te aspekty akordeonu, które mają wpływ na indywidualną wartość dla użytkownika. Nie będę tutaj porównywać z cenami katalogowymi instrumentów, porównywać z innymi dostępnymi ofertami używanych instrumentów, czy dawać wskazówki, w jaki sposób wyłapywać okazję, bo takie też się zdarzają. Po prostu ten filmik jest też po to, byście wydając swoje pieniądze na instrument byli bardziej świadomi rzeczywistego stanu tego instrumentu i byście się nie dali zrobić balona. Okej, tyle z wprowadzenia. Czas na zajęcie się akordeonami. No właśnie, ale właściwie to jakimi? Rodzina akordeonów jest ogromna i bardzo między sobą zróżnicowana. Historia i korelacje rodzajów akordeonów to obszerne tematy, z których można spokojnie stworzyć następne odcinki. I chociaż są to bardzo ciekawe tematy, gdyż jako Polacy sami dołożyliśmy parę cegiełek do rozbudowy tej różnorodności, to skupimy się na tym filmie na popularności akordeonów unisonorystycznych w Polsce. To znaczy na otwieranie i zamykanie miecha słyszymy jedną wysokość dźwięku. Czyli nie będzie tutaj bezpośrednio instrumentów bisonorystycznych, na przykład heligonek czy bandoneonów diatonicznych. Chromatycznych w sumie też nie będzie, ale w przypadku wszystkich tych instrumentów miechowych zasada co do sprawdzania ich stanu będzie podobna. Okej, poszukiwanie instrumentu zacznijmy od przypomnienia, że nowy instrument jest drogim hobby i bardzo czasochłonnym. Produkcja nowego instrumentu trwa co najmniej parę miesięcy. Oprócz tego nowy instrument należałoby odpowiednio rozgrywać, tak żeby stroiki w środku, które w akordeonie są odpowiedzialne za dźwięk, miały jak najlepszą reakcję.
Oprócz tego w Polsce nie ma produkowanych akordeonów. W związku z tym musimy liczyć się z wycieczką do Włoch, Niemiec czy Rosji, bądź innego kraju, w którym znajdują się fabryki akordeonów, które akurat chcemy nabyć, by ten instrument nabyć. Możemy też skorzystać z usług pośredników, jednak ich również należy opłacić. Świetną alternatywą są serwisy ogłoszeniowe takie jak OLX, sprzedajemy.pl czy jakieś facebookowe grupy sprzedażowe, gdzie jest całkiem spory wybór używanych instrumentów. Wówczas z podróży po całym świecie, czy nawet choćby Europie, robi nam się co najwyżej podróż po Polsce. Z tym, że zaznaczam jednak, żeby tą podróż odbyć, to znaczy nie kupować używanego instrumentu w ciemno. Trzeba pograć, sprawdzić, co i jak działa, co nie działa, co do poprawki. Takich rzeczy przy zakupie przez internet nie sprawdzimy, a nigdy nie możemy wykluczyć opcji, że ich nie ma. Spośród tych najczęściej pojawiających się na aukcjach wyróżniłem dwa typy: akordeony klawiszowe i guzikowe.
Wśród nich jest jeszcze podział na różne rozmiary instrumentów, które szereguje się pod względem ilości basów w manuale basowym, czyli po stronie lewej ręki, z przeznaczeniem dla najmłodszych, starszych, a te największe dla najstarszych, ale zasada działania każdego z tych instrumentów jest taka sama, niezależnie od wybranego rozmiaru. W przypadku instrumentów guzikowych istnieją jeszcze różne gryfy, czyli różne ułożenia guzików, gryf B i C, z czego to B jest najpopularniejszym w Polsce i wyłącznie na nim zalecałbym się skupić, chociaż na polskich aukcjach można jeszcze się czasami spotkać z gryfem C, ale to też temat na zupełnie inny odcinek. Gryf B da się poznać po tym, że w prawej ręce ma trzy białe guziki koło siebie w pierwszym i w czwartym rzędzie.
Często pojawiające się pytanie.
Jaka jest różnica między akordeonem klawiszowym a guzikowym?
Generalnie różnica między nimi jest chyba całkiem widoczna. Po stronie dyskantowej, czyli po stronie prawej ręki, w akordeonie klawiszowym mamy klawisze jak w fortepianie, a w akordeonie guzikowym mamy guziki jak w akordeonie guzikowym. Ale idzie za tym bardzo dużo skutków.
Klawisze fortepianu zajmują znacznie większą powierzchnię niż jeden guzik, stąd po pierwsze, klawiatura w akordeonie klawiszowym jest wyższa, a po drugie, mimo to klawiszy jest mniej niż w akordeonie guzikowym, co z kolei oznacza, że w akordeonie guzikowym jest więcej dźwięków. Ma to również znaczenie dla ceny instrumentu, która jest zazwyczaj nieco wyższa niż dla klawiszówek, ponieważ skoro jest więcej dźwięków, to w środku instrumentu musi być więcej stroików przelotowych, czyli guzikówka wymaga zużycia więcej materiału.
Ktoś bystry mógłby zauważyć, że skoro akordeony klawiszowe są wyższe, to powinny być droższe, bo wymagają zużycia większej ilości materiałów.
W sumie racja, z tym, że nie tego materiału, który w największej mierze determinuje cenę instrumentu, akordeonu, a chodzi mi oczywiście o głosy i jakość ich wykonania. A, jeszcze jedno. Nie jest to równoznaczne z tym, że akordeony guzikowe są lepsze. W ogóle mówienie w muzyce o tym, że coś jest lepsze bądź gorsze, jest bez sensu, bo każdy ma inne oczekiwania względem sztuki, a takie doszukiwanie się na siłę wspólnego mianownika tylko po to, żeby stwierdzić, że o, coś jest lepsze, a to jest gorsze, jest bardzo ograniczające. A w sumie tak jest na prawie każdym konkursie. Nieważne. Guzikówki nie są lepsze. Po prostu przez to, że guziki są mniejsze, mieści się ich więcej po stronie dyskantowej, czyli po stronie prawej ręki akordeonu. Z takich praktycznych aspektów to objęciem ręki jestem w stanie złapać więcej dźwięków, większą skalę dźwięków w akordeonie guzikowym, przez to, że guziki są mniejsze niż w akordeonie klawiszowym. Oprócz tego na akordeonie guzikowym można mieć problem z zagraniem na przykład klastera wyłącznie na białych klawiszach bądź czarnych klawiszach. Jest to całkiem częsty zabieg stosowany w muzyce współczesnej. Okej, podsumujmy, czego dowiedzieliśmy się do tej pory. Jednymi z najpopularniejszych akordeonów w Polsce są klawiszowe i guzikowe w gryfie B. Są różne ich rozmiary. Guzikówki są zazwyczaj droższe niż klawiszówki. Wszystko jasne? Super, to idziemy dalej. Jeśli chodzi o sprawdzanie stanu instrumentu, to możemy podzielić to na takie dwa główne etapy. Na rzeczy, które możemy sprawdzić bez rozbierania instrumentu i na rzeczy, których nie da się sprawdzić bez rozbierania instrumentu. Czyli ten instrument już trzeba rozebrać. Jeśli chodzi o sprawdzenie stanu instrumentu bez rozbierania, to pomijając walory czysto estetyczne, jak wygląd całego instrumentu, ewentualne wgniecenia, zarysowania czy pęknięcia na korpusie, warto też zwrócić uwagę na kompresja miecha, czy miech trzyma powietrze, czy dźwięk na otwieranie i zamykanie miecha ma mniej więcej podobną wysokość, czy stroi względem innych dźwięków, czy klawisze, guziki są wyrównane i pod jak wielkim naciskiem wciskają się klawisze i guziki. Czy naciśnięcie każdego z klawiszy i guzików wymaga mniej więcej podobnej siły. Mechanizmy regestrów. Kolorystyka wszystkich dźwięków w ramach jednego chóru oraz chórów między sobą. Czy kolejność wykonywanych kroków ma znaczenie? Raczej nie, z tym, że na pewno będzie nam łatwiej oceniać kolorystykę dźwięków, mając pewność, że instrument stroi. Na pewno jednak uszeregowałem te wszystkie punkty w kolejności od najważniejszego do najmniej ważnego.
Kompresja miecha. Miech jest sercem akordeonu, niczym smyczek dla skrzypka. To właśnie od kompresji w największej mierze zależy komfort gry. Warto mieć to na uwadze, szczególnie dlatego, że to właśnie z trzymaniem powietrza w miechu akordeony najczęściej mają problem. Jeśli miech trzyma powietrze na regestrach głównych z prawej i lewej strony, to znaczy tym z największą ilością kropek bądź napisem tutti, to super, można przechodzić do sprawdzenia następnych punktów. Oczywiście nie trzeba tego sprawdzać w taki sam sposób jak na filmie. Najlepiej założyć instrument i nie wciskając żadnych klawiszy bądź guzików, próbować otwierać i zamykać miech instrumentu jak podczas gry. Taki sposób był jednak ciężki do uchwycenia na kamerze samemu, więc zrobiłem to innym sposobem. Jeśli jednak miech nie trzyma powietrza, to warto jest wykryć źródło jego uciekania. Najłatwiej to zrobić chałupniczo, na przykład poślinić palec lub wnętrzem dłoni, zamykając miech, szukać miejsca przepuszczania powietrza. Lub jeśli powietrze ucieka z wnętrza instrumentu, zmieniać regestry w prawej i lewej ręce, zamykając miech, lub naciskając osobno pojedyncze klawisze i guziki w lewej i w prawej ręce na różnych regestrach. Moim zdaniem miejscem, w którym instrument najczęściej gubi powietrze, to łącze między korpusem a miechem, czyli powinniśmy to wykryć wnętrzem dłoni bądź poślinionym palcem. Sparciałe, odklejające się filce na klapach czy dziury w miechu. W dwóch ostatnich sytuacjach nie polecałbym zabierania się za samodzielną naprawę. Naprawa miecha akordeonu wymaga materiałów, wiedzy i nie lada doświadczenia, a zakup nowego miecha, który też jest możliwy, to wydatek rzędu paruset złotych, co dla nas może być równoznaczne z niższą wartością instrumentu, czyli bardzo mocnym argumentem przy ewentualnej negocjacji końcowej ceny, albo nawet całkowitej rezygnacji z zakupu. Idziemy dalej.
Wysokość dźwięku na otwieranie i zamykanie miecha.
W akordeonie inne języki odpowiadają za dźwięk przy otwieraniu i zamykaniu miecha. W przypadku niektórych instrumentów wystarczy małe rozstrojenie lub ubytek jednego ze stroików, żeby instrument stracił w brzmieniu, szczególnie w regestrach z większą ilością chórów, bo po prostu wtedy nie stroi. Nie dotyczy to chórów ósemek z domyślnie rozstrojonymi ósemkami, ale o tym innym razem.
O ile rozstrojenie pojedynczego dźwięku bądź dźwięków jest raczej znikomym uszczerbkiem, o tyle brak jakiegoś stroika jest już większym, a ponadto może mieć realny wpływ na kompresję miecha. Nawet jeśli znajdziemy zastępczy stroik odpowiadający konkretnej wysokości dźwięku, najpewniej będzie inaczej wykonany bądź nawet wykonany z innego materiału. W efekcie jeden dźwięk może się wybijać od reszty, co zaburzy jednolite brzmienie w ramach jednego chóru. Czy klawisze, guziki są wyrównane i pod jak wielkim naciskiem wciskają się klawisze i guziki? Czy naciśnięcie każdego z klawiszy i guzików wymaga mniej więcej podobnej siły? Mechanizmy regestrów. Czyli najlepiej pograć chwilę na instrumencie, próbując maksymalnie wykorzystać jego skalę w prawej i w lewej ręce, grając na różnych regestrach i sprawdzając przy tym, czy nic się nie zacina i czy przyjemnie nam się gra. Nacisk nigdy nie będzie matematycznie identyczny dla każdego klawisza czy guzika, nawet w ramach jednego regestru, ale tutaj chodzi bardziej o takie względne wyrównanie tego nacisku, tak żeby dla użytkownika podczas gry nie było to odczuwalne. Szczególnie ważne jest to w przypadku lewej ręki, gdzie w zależności od ilości włączonych chórów, czyli w zależności od włączonego danego regestru, bądź w zależności od wysokości danego dźwięku, różnica nacisku jest bardziej odczuwalna. Mówiąc innymi słowy, to całkowicie normalne, że guziki odpowiedzialne za niższe dźwięki wymagają nieco większego nacisku niż guziki odpowiedzialne za nieco wyższe dźwięki. Jeśli chodzi o mechanizmy regestrów, to po zastosowaniu wszystkich wcześniejszych kroków mamy już częściowo ten etap za sobą, bo służył nam on do sprawdzenia innych aspektów akordeonu. Z tym, że uważam, że warto zwrócić osobną uwagę na sam mechanizm regestrów. Osobno dla prawej ręki, wszystkie regestry i tak samo dla ręki lewej. Poszerzając nieco zagadnienie regestrów. Szczególnie prawa strona akordeonu może mieć różnie umiejscowione regestry. Najczęściej są one nieco ponad klawiaturą, ale zdarzają się też mechanizmy regestrów umiejscowione pod klawiaturą, pojedyncze regestry z boku klawiatury czy regestry brodowe. Jeśli coś nie działa bądź zacina się, mechanizmy są na tyle zróżnicowane i same w sobie skomplikowane, że raczej nie radziłbym samodzielnego naprawiania, czyli jesteśmy w podobnej sytuacji jak w przypadku problemu z trzymaniem kompresji miecha. Polecam powtórnie przemyśleć zakup instrumentu bądź oddać fachowcowi do naprawy.
Kolorystyka wszystkich dźwięków w ramach jednego chóru oraz chórów między sobą. Ten punkt może brzmieć nieco kosmicznie dla laików, ale nie ma się czego bać. Najlepiej znowu pograć na instrumencie. Polecam zaczęcie gry od osobnej gry prawej i lewej ręki na pojedynczych regestrach, to znaczy na regestrach z pojedynczymi chórami. Następnie połączyć prawą i lewą rękę, zanim zacznie się dodawać bardziej złożone regestry, ponieważ moim zdaniem wtedy lepiej słychać korelację między prawą a lewą stroną instrumentu. Najpierw tylko na otwieranie miecha, na zamykanie, na jednym dźwięku na otwieranie i zamykanie. Chodzi o zauważenie jednolitości brzmieniowej. Myślisz, że słoń nadepnął ci na ucho i jesteś niemalże pewien, że nie usłyszysz różnicy? Nie ma się co martwić, są jeszcze inne, alternatywne sposoby na sprawdzenie jednolitości brzmienia. Ale najpierw podsumujmy, co do tej pory zrobiliśmy. Sprawdziliśmy kompresję miecha w instrumencie. Nasz werdykt? Wszystko jest w porządku. Sprawdziliśmy strój akordeonu. Strój. Klawiatura jest wyrównana, a nacisk klawiszy i guzików nam odpowiada. Przyjemnie nam się gra. Mechanizmy regestrów działają. Nic nie zwróciło naszej szczególnej uwagi podczas sprawdzania dźwięków w ramach jednego chóru i między chórami. To tyle z rzeczy, które da się sprawdzić bez otwierania instrumentu. Jeśli nic do tej pory nie wzbudziło naszych szczególnych podejrzeń, to jesteśmy już prawie na mecie. Jest jednak jeszcze parę rzeczy wewnątrz instrumentu, którym warto się przyjrzeć. Szczególnie wtedy, kiedy nie jesteśmy pewni naszej oceny stanu instrumentu, bądź nie jesteśmy w stanie stwierdzić jednolitości brzmienia dźwięków. Warto mieć w takim wypadku ze sobą obcążki i śrubokręty. Oddzielając część dyskantową instrumentu od miecha, sprawdzamy, jak wyglądają głosy. To jest ten zastępczy punkt, jeśli nie ufamy swoim umiejętnościom oceny jednolitości dźwięków w jednym chórze. Ocenimy stan wosków, jeśli głosy są nim montowane na głośnicy. Jeśli nie są, to ten punkt nas nie dotyczy. Dość często spotykam się z opiniami, że nie można zaglądać do środka akordeonu, szczególnie w przypadku zamknięcia akordeonu na bolce, ponieważ po jakimś czasie dziury na bolce się wyrabiają i może mieć to negatywny wpływ na kompresję miecha w instrumencie. Oczywiście, jasne, jest to wszystko prawdą, z tym, że chcąc być jak najbardziej pewnymi jakości kupowanego przez nas instrumentu, powinniśmy do tego środka zajrzeć. Gdyby sprzedający nie pozwalałby nam zajrzeć do tego środka, oczywiście w zależności od użytej argumentacji, No, mimo wszystko i tak byłoby to dla mnie raczej podejrzane. Wracając. Okej, szukamy w środku wyróżniającego bądź wyróżniających się głosów na jednym chórze i starego, kruszącego się wosku i tym podobne. Tak wygląda nowa, oryginalnie woskowana głośnica z wszystkimi oryginalnymi głosami. Tak wygląda styrana życiem głośnica z umierającym woskiem. A mniej więcej tak wygląda głośnica z zamienionymi głosami. W tym przypadku jeden głos. Mimo tego, że może wydawać się, że dwa, ale dwa ktoś musiał usunąć po to, żeby jeden zamienić. No, wosk jest jakby zmieniony przy dwóch, ale tylko jeden głos jest zmieniony. No i zresztą wyraźnie widać, że jeden głos jest inny i ma to również delikatny wpływ na barwę wydobywanego dźwięku, ale niestety sprzęt nie pozwala uchwycić mi tej bardzo kosmetycznej różnicy. No właśnie, jeśli chodzi o zamianę głosów, to nie jestem w stanie podać żadnej złotej reguły. To znaczy, oczywiście możemy być pewni, że jeśli w instrumencie został zastosowany jakiś głos zastępczy, to instrument traci na swojej oryginalności. Ale z drugiej strony, jeśli nie jesteśmy kolekcjonerami, a szukamy po prostu instrumentu do pogrania w domu, to chyba wróciłbym do naszej oceny stanu instrumentu do momentu tuż przed sprawdzeniem jego wnętrza. To znaczy, jeśli nic nie zakuło nas drastycznie w uszy, to nie widzę sensu szukania dziury w całym. Może ewentualnie byłby to powód do małej negocjacji, ale nic więcej. Ale warto zapytać się sprzedającego, co było powodem wymiany tych głosów. Może nam to pośrednio powiedzieć o tym, w jakich warunkach był przechowywany bądź użytkowany instrument. Sytuacja zmienia się jednak drastycznie, kiedy na przykład w ogłoszeniu sprzedający zapewniał nas o oryginalności sprzętu bądź stanie sklepowym czy fabrycznym, lub jeśli głosy są dobrane bardzo nieumiejętnie, to znaczy sami jesteśmy w stanie wysłyszeć różnicę w dźwięku wśród głosów, które są oryginalne, a które nie, albo po prostu różnicę. W takich wypadkach ciężko cokolwiek mi doradzić, po prostu wróćcie do swoich odczuć sprzed otwierania instrumentu. To wszystko, jeśli chodzi o sprawdzenie tej części wnętrza akordeonu. Pozostaje nam jeszcze sprawdzenie mechaniki prawej i lewej ręki. No właśnie, ale czy warto to sprawdzać, jeśli wszystko na pozór działa? Moim zdaniem tak, warto to sprawdzić, głównie dlatego, że jestem wielkim przeciwnikiem plastiku w mechanizmach w akordeonach. Nie przeciwnikiem plastikowych głośnic, ale plastikowych mechanizmów. Zatem jeśli wszystko działa, warto dla własnej wiedzy po prostu sprawdzić materiał, z jakiego został wykonany mechanizm. A jeśli nie działa, powodów, dla którego coś nie działa, jest mnóstwo, więc nie będąc fachowcem, nie polecałbym zabierania się za samodzielną naprawę. Najlepiej odpuścić zakup albo dokładnie skonsultować z fachowcem cenę naprawy i negocjować cenę, jeśli wada nie była wcześniej opisana w ogłoszeniu.
Wracając do materiałów. Jeśli jest to jakiś rodzaj aluminium i tym podobne, w porządku. Jeśli jednak plastik, to byłbym ostrożniejszy z zakupem. Plastikowe części są delikatniejsze i po prostu słabsze od tych wykonanych z innych materiałów. W przypadku agresywnej, siłowej gry taki mechanizm może nie wytrzymać. Jeśli więc jesteśmy w miarę świadomi, jak wygląda nasza gra i wiemy, że w grze, to znaczy w intensywności wciskania guzików podczas gry i tym podobne, jesteśmy bardzo delikatni, możemy uznać, że instrument z plastikami jest dla nas wystarczający. Jeśli jednak lubimy na akordeonie się wyżyć lub nasza gra z natury jest brawurowa, odradzałbym mimo wszystko taki zakup. Oczywiście nie jest to żadna reguła, gdyż w przypadku zakupu używanych instrumentów największy realny wpływ na ich stan mają, jak już wcześniej wspomniałem, warunki przechowywania instrumentu, czyli jakie warunki zapewnimy instrumentowi wtedy, kiedy na nim nie gramy, oraz styl czy technika naszej gry. Nie wykluczam, że istnieją instrumenty z mechanizmem plastikowym, które będą wytrzymalsze, ale to wciąż plastik, którego nie lubię. Ostatnie podsumowanie. Sprawdziliśmy głośnicę w środku, wszystkie głosy wyglądają na oryginalne. Wosk wygląda też w porządku. Sprawdziliśmy z ciekawości materiał wykonania elementów w mechanizmach prawej i lewej ręki. A jakie wy macie doświadczenia z zakupem używanych instrumentów? Może udało wam się wyłapać jakąś okazję, nie sprawdzając wcześniej wszystkich elementów w instrumencie? Koniecznie podzielcie się tym w komentarzu. A teraz chyba nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć wam udanych poszukiwań i zakupów waszych nowych, używanych instrumentów. Do zobaczenia.